Hej kochani, mamy dzisiaj środę. Środę, środę. I zobaczmy, jaka runa będzie nam. O, ja się tak cieszyłam, a tu mamy Naudis. Dobra, to jak najlepiej przeżyć tą Naudis? Powoli. Bo byłam ciekawa po prostu. Czyli wychodzimy z tych ograniczeń. Czyli może jakoś przeżyliśmy ten nów jakoś tak trudniej. Mogło tak być, że w jakiś sposób mogliśmy mieć pewnego rodzaju ograniczenia ze względu na ten nów. Mogliśmy tutaj gdzieś no, doświadczyć jakichś trudnych emocji albo trudnych tutaj jakichś, nie wiem, uczuć dotyczących tego nowiu. Może i tak było. A jest to teraz moment, z którego możemy wychodzić z nich. I przy tej Naudis jest takie, nie poddawaj się, bo to już jest ten moment, to już jest ten czas, to już jest ta chwila. I być może teraz, już, w tym momencie, być może teraz, już, za chwilkę, wyjdziemy z tego. Czyli ta Naudis pokazuje nam tutaj na takie dodatkowe, na takie ostatnie rzeczy, które są do uleczenia, na takie ostatnie momenty, które są do uleczenia po to, żeby ruszyć w drogę. Więc zwróćcie uwagę na coś, na to, co się tutaj pokazuje. Zwróćcie uwagę na to, co dzisiaj może do Was przychodzić, bo może to są już takie ostatnie rzeczy, które w jakiś sposób powstrzymują Was przed pójściem do przodu, przed podjęciem tego pierwszego kroku, żeby się tutaj rozpędzić, bo ja tutaj widzę, że tutaj Laguz i Raido jest, czyli jakby jest to taka tendencja wzrostowa, więc warto by tutaj było w tą stronę pójść. Także no, miłego dnia, kochani. Pa!